Wlewam wosk. Chwilkę czekam, żeby lekko y, zaczął, znaczy żeby, żeby był trochę taki twardszy, żeby zaczął zastygać. No i zobaczymy, czy, czy Easy Wick poradzi sobie. Tu włożyłam knot z blaszką, tu na końcu, tak. I wcześniej pokazywałam, jak montujemy na e, naklejkę. E, też już zostało sprawdzone, że e, można e, przymocować knot z blaszką przy pomocy ciepłego kleju, który nakładamy. A teraz robię test, czy uda się przykleić e, knot e, właśnie na wosk. Uwaga, uwaga. Tak. Ta tulejka jest dosłownie centymetr nad dnem naczynia. No i przytrzymuję i jest. Proszę bardzo. Przyklejone, równo, elegancko.